No cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w gameplayu z gry o kopaniu dziury. Tak, dosłownie tak nazywa się ta gra. To znaczy w spolszczonej wersji tytułu. Ale myślę, że możemy spolszczać, ponieważ gra ma język polski, także fajnie. I myślę, że tyle potrzebujemy do wiadomości, żeby zacząć w nią grać, także zacznijmy w nią grać. Wow, cutscenki nawet mają. Okej, czyli domek do sprzedaży z złotym skarbem w ogrodzie. Możesz teraz go kupić i zostać bogatym. Wow! Super Mega Digger 3000 Ultimate 2.0. Okej. Eksploduje, kiedy bateria staje się pusta. Czyli nie do końca jest polski język. Znaczy pewnie nie na rzeczach, które są w grze. Bardziej takich, wiecie, ustawieniowych rzeczach. Okej, no to co? Mam szufelkę i idę kopać, tak? Tu mam X. <laughs> Wow. Dziura. Czyli gra polega na kopaniu dziury. Świetnie. O! Znaleziono nowy materiał. Stone. Plus stone. Zapasy pełne, okej. I co teraz? Dobra, zapasy pełne, czyli zgaduję, że trzeba... Nie tu. A, pewnie tam, gdzie drzwi są otwarte, no. I trzeba sprzedać rzeczy albo... Okej, dobra, czyli potrzebujemy pieniędzy, czyli musimy sprzedać nasze kamienie za łącznie 3 dolarsy. Świetnie. Na nic mnie nie stać. Okej, to wracam do kopania kamieni w takim razie. Szkoda, że nie można przytrzymać. Byłoby prościej. Dobra, to kopię. Proszę więcej kamieni. O, dziękuję. Plus stone. Nie mam bladego pojęcia, czemu nie przetłumaczyli tego. Niski poziom ładowania baterii. I ona wybucha, jak się ją nie naładuje, tak? Czy chcemy to sprawdzić? Czy chcemy to zobaczyć? Bateria krytyczna. Dobra, dobra, na razie nie sprawdzamy. Sprawdźmy, jak będziemy mieć większy postęp w grze, żeby było co tracić, nie? Okej, bateria, opłata 2. Pełny. Świetnie. No i wracam do kopania dziury. O tym jest ta gra. Gra o kopaniu dziury. A gdybym tak kopała poza tym X-em, nie wiem, tu, czy to jest legalne? Czy tu po prostu nie będzie żadnych surowców, a mogę sobie kopać?
O, nie, jest kamień. A nie, to nie jest kamień. <laughs> To jest kostka brukowa. Nie, no dobra, chyba się nie opłaca kopać poza X-em. O, widzicie? Już jest kamień. Plus stone. Znaleziono nowy materiał, węgiel. Aha, i zapasy są pełne, także i tak muszę to sprzedać. O, węgiel jest za 2 dolarsy. A bateria jest krytyczna. I dalej nie mogę kupić żadnego ulepszenia. Oj, oj. Dziura. Znaczy spodziewam się, że im głębiej się dokopię, tym na przykład więcej węgla czy coś, lepsze surowce, więc może fajnie by było kopać głębiej. Czy ja mogę w to wejść? Mogę w to wejść. To by było dziwne, jakbym nie mogła w to wejść. Więcej węgla, to rozumiem. I zapasy pełne. Szybko. Bateria. I mogę w końcu jakieś ulepszenie kupić. I czy chcę kupić lepszą łopatę, czy chcę kupić inwentaryzację? <laughs> Czy inventory, tak? Czyli ekwipunek, okej. Czy chcę kupić baterię, czy chcę kupić jetpack? Odblokowuję plecak odrzutowy, korzystanie z niego zużywa energię. Okej, no to może to nie jest dobry moment, żeby go kupywać. Myślę, że lepiej łopata. To w ogóle dynamit mogę kupić, ale on kosztuje aż 100 dolarsów. Służy do zniszczenia skał i skał lawowych, nie może zniszczyć białej skały. Okej. A lampy nie mogą być po ich umieszczeniu. To głębokie. Jak nasza dziura, która zaraz będzie nie trafiłam w ścianę. Znaczy trafiłam w ścianę. Nie trafiłam w drzwi, która zaraz będzie głęboka. O, faktycznie lepiej się kopie. A? O, i jeden kamień. Znaczy się stone. Dobra, czas robić dziurę. A dobra, muszę do niej wskoczyć. Nie, muszę poszerzyć dziurę. No trudno. Niski poziom ładowania baterii już? Czekajcie, bo tu jest węgiel. Chętnie wezmę. Tu też jest węgiel. Ruda zniszczona? A zapasy pełne. Kurde, akurat węgiel. 30 dolarsów. Boże. Przecież ja to będę kopać do usranej śmierci. O, dziura powiększona. Dobrze. Zapasy pełne. Już? O! Wpadłam w dziurę. Najgorzej. Weź mnie wyjdź. O, dzięki. W sumie to jeszcze mam połowę tej baterii, to nie będę uzupełniać jej na razie, żeby to było chociaż troszeczkę bardziej ekonomiczne, wiecie. Żelazo! O! Nowy materiał, fajnie. Dobra, to przede wszystkim bateria. I mogę kupić też coś dodatkowego. Mogłabym kupić inwentaryzację. I mogłabym nawet kupić baterię. Może ja sobie poszerzę dziurę, chociaż tutaj są... No właśnie, te takie kamienie. Ja bym wolała jednak żelazo i węgiel. Czy stać mnie na jetpack? Stać mnie na jetpack. To kupię sobie jetpack. W razie jakbym wpadła w dziurę. Mocniej. Dobra, teraz można już kopać bardziej ku dołowi. Chętnie pokopię ku dołowi. Chętnie pokopię dół. Węgiel. O, tu jest też coś. Węgiel. Węgiel.
Węgiel, węgiel. A no tak, nic nie kupię, ale mogę kupić baterię. Bateria jest coraz droższa, nie podoba mi się to. Chociaż z drugiej strony, jakby miała być cały czas za $1, to wiecie. Co ja kopię? Wykryłam coś. Tu nie. Tu. Tu nie. Tu, tu nie. Tu, tu, tu. Przed siebie? Nie. Tu? To jest kamień. Nie, to węgiel. Dobra. Tu coś jest. O, tu, tu, na tej wysokości. Niski poziom naładowania baterii, ale ja tutaj kopię. O, tu coś jest. Widzę pieniądze. Skarbonka, pieniądze biorę. Oczywiście, że tak. Dobra. I jak ja teraz stąd wyskoczę? A, jetpackiem, dobra. O Boże, jetpack mi zjada energię. Ups. Sprzedaż. O, ale mam pieniędzy. Hu, hu, hu. No to co? Kurde, brakuje mi $1, żeby... A nie, w sumie i tak muszę uzupełnić. A, to już mnie tak nie boli dupa. Dobra. Większa łopata, żeby było szybciej. I może pozbieramy 4 kamienie, żeby już od razu ulepszyć też resztę. Większa dziura. No i nawet węgiel się złapał. Myślę, że najbardziej ekonomicznie będzie teraz uzupełnić też tą baterię. $100. Och, ale drogie łopaty tutaj mają. Te, które testuję tą baterię. 7. Równo, pięknie. A nie, bo jeszcze trzeba uzupełnić baterię. No tak. <laughs> O, drogo. Strasznie drogo. Dobra, to nie ma co. Nie ma co, bo chciałam ulepszyć inwentaryzację jeszcze zanim zejdziemy na dół, ale okej. O, miedź! Żelazo. Miedź. Dobra, czekajcie, bo stąd trzeba jeszcze wyjść. Hop, hop. A, nie tak źle. O, 49. Ładnie, ładnie. Tylko że mogę ulepszyć tylko jetpack. No to dobra, ulepszę go. I oczywiście baterię. Ej, a co by się stało, jakbym nie miała pieniędzy już, żeby uzupełnić baterię? I nie kliknęła tego. Czy to jest game over? O, tu się coś świeci na dole. Proszę mnie wpuścić. Proszę mnie wpuścić. Dziękuję. Ała. Srebro! A czemu tu jest tak ciemno? A no tak, przecież ja mogę lampkę kupić. To też jest dobra strategia, ale nic nie widzę. Dobrze, że trzeba iść w stronę światła. Pamiętać, żeby iść w stronę światła. Zapasy pełne. Dobra. Czyli teraz trzeba wejść przez dziurę. Jak mam wejść przez dziurę? Błagam. Oj, oj. Oj, oj. W takich rzeczach nie jestem dobra. To ja zużyję całą energię, żeby się stąd wydostać. O, dobra, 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 dobra. Siu. Teoretycznie mogłabym kupić lepszy jetpack. Teoretycznie mogłabym też kupić lampę. I teoretycznie potrzebowałabym trochę więcej baterii.
Ale chyba kupię łopatę. I tą lampę. Może sobie po prostu poszerzę tutaj tę dziurę, żeby łatwiej było mi następnym razem wyjść. Ała. No, może tu? Czy to był dobry pomysł? Nie wiem. Okej. Dół jest tu, więc ja idę po prostu na dół. Przecież tam jest... To jest coś. Czy mnie to interesuje? Nie. Ja idę na dół. O, coś tu jest, coś tu jest. Klucz! Biorę klucz. No przecież wiem, ale ja po prostu próbuję wyjść. Robię wszystko, co mogę. A mogę niewiele. <laughs> Jezu, nie umiem trafić w dziurę. Czy to źle o mnie świadczy? Dobra, po prostu się nie ruszaj, po prostu się nie ruszaj. No. Uzdrowienie. 3 dolarsy. A ja nie potrzebuję na razie być zdrowa. Dobra, wchodzę. I teraz... O, i widzicie? Nie zrobiłam sobie kuku tym razem. O, dobra, tu coś mi pokazuje. Down. Okej, tu jest kamień. Tu jest żelazo. A tu jest znowu ciemno. Okej, nauczyłam się trafiać w dziurę. To jest jakieś osiągnięcie. A, czyli tak się zapisuje grę. Czy ja w ogóle nie zapisywałam grę? <laughs> Oszczędzanie. Czy chodzi ci o save'a? Co dawna język polski. Okej, ale co z tym kluczem? Ja go mogę sprzedać? Nie mogę. Dalej tu jest. O, co to? Solar Punk. Ładna grafika, podoba mi się. A no tak, to jest skrzynia. A, dobra, okej. Dobra, czy chcę powiększyć jetpack, czy inwentaryzację? Myślę, że lepiej inwentaryzację. Jeszcze lampę kupię, bo mi za ciemno. Większa dziura. Zapasy pełne. Okej. Wiecie, dolar do dolara i będzie uratowana stara. Czyli ja. A czekajcie, bo tu jest kropeczka, już nie ma down. Co w takim razie? O, złoto! Czego jak szukam w sumie? Nie pokazuje mi, w którą stronę mam kopać. Myślę, że jak jestem tak zapasy pełne. Dobra, a jak mam stąd wyjść? Jeśli tak obkopałam wokół tej skały? A dobra, prosto, w miarę. Dziura, dziura, dziura. Down, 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 down. Środeczek. O, tutaj mi pokazuje chyba mocniej? Nie wiem. Nie kumam. To chyba jest dla inteligentnych ludzi narzędzie. Oj, co ty mnie tak wystrzeliwałaś, skało, ty wredna ty? Kopię, kopię, kopię. Co, no jest to jakiś sygnał. Czemu ja się kopię w bok zamiast kopać się na dół? No bo mi pokazuje to.
To urządzenie. Coś. Ja nie wiem co. Mnie to zastanawia. Czy tutaj na przykład jak pokopię się w bok, to też jest ten mocny sygnał? Też jest ten mocny sygnał. To ja nie rozumiem. Przynajmniej surowce zbieram. Kurde, bez różnicy gdzie ja jestem, to i tak nie widzę tego, co miałam widzieć, bo z każdej strony mi świeci. <laughs> Czy ja chcę to chrzanić? Niski poziom naładowania baterii. Czy to jest groźba? Zapasy pełne, to jest groźba. Wypuścicie mnie? Skało? Kamieniu? <laughs> Utknęłam, halo. Nie mogę się ruszyć. Ale mnie ten skaner denerwuje. On sobie ze mną pogrywa. Zaraz wykopię takie korytarze, że się będę w nich gubić. Ten kamień mnie cały czas tryka i mnie blokuje. Tu jest skała. Kolejny, <laughs> kolejny kamień. Najgorzej. Jezu, wszędzie kamienie. Jak mam się dostać na dół, jak kurde jakaś podłoże skalne mnie blokuje. I up. Ty mnie tutaj nie denerwuj, ty. Tu jest teoretycznie tylko jedna kropka. Więc to chyba nie jest w tą stronę. Tu jest jakaś biała skała. Tej, której nie może dynamit usunąć. Zniszczyłam rudę. Najgorzej. Biedna ruda. Sprzedaż. Świetnie. Ej, stać mnie nawet na dynamit. Kupuję dynamit. Chcę rozwalić tamten kamień. Chcę rzucić dynamit. A, uwaga, uwaga! Co się stało? Nie wiem. Będę szukać tego skarbu miesiącami. A może to jest ten skarb, który jest zakopany? Chociaż mówi, że na dole jest skarb. Jezu, ja w prawdziwym życiu mam totalnie klaustrofobię. Jakbym miała tak siedzieć w takim tunelu, to bym już 3 razy umarła. Co to? Co to? Jakieś drewno. Czy ja chcę to okopać dookoła? Czy to jest dobry pomysł? Tu jest jakieś coś. Jakaś metalowa... Strzałka. I to nawet nie jest metalowa, tylko drewniana. To skrzynka. Czy to jest to, do czego ja się tak kopałam przez 15 minut? Dalej nie mogę pójść. Nie mogę. Nie mogę się wydostać. Utknęłam. Coś mi nad głową stoi. Boże, te skały się do mnie przysysają i nie mogę wyjść później. Weźcie mnie, <laughs> wypuśćcie. Błagam. Jestem tu. Weszłam do skrzynki. A tu jest tylko pioch. A, nie, dobra, dziura jakaś. Dobra, ty mnie teraz nie powstrzymuj. Czy mogę się już przycisnąć przez to? Nie, czy jednak będę musiała wrócić? O Boże, i się naładować. Tak blisko było. Widzę cel, ale nie mogę się wydostać. Bo tu jest ta głupia skała. O Boże, skało. Specjalnie dla ciebie zaraz kupię dynamit. To jest znowu ten sam problem. Zostaw mnie, skało. Wypuśćcie mnie.
Głupi kamień. Głupi kamień. Ratunku, pomocy. Wow, znowu nie wybuchłam. <laughs> Dobra, specjalnie dla ciebie, kamieniu. Głupia skało. Co mnie blokujesz, całe moje życie, mnie ograniczasz. Potrzebuję dobry spot, żeby cię wrzucić. Zakopać dynamicie. Należycie. Czekaj, idę stąd! Au! Okej. Sprawa rozwiązana. Ekstra. Dobra, wracam tam, gdzie byłam, gdzie nie pamiętam, gdzie to jest. Nie chcę żadnej skały, żeby mnie trzymała. Nie powstrzymujcie mnie przed osiąganiem moich celów. Chcesz dostać dynamitem? Okej, jestem tu. Dalej nie mogę dojść. Czy tam jest skrzynka? Czy tam jest mój skarb? Czy tam jest ten skarb, po który tak długo się kopałam? Całe 20 minut! No chodź. O. Uuu, ale tu ciemno. Dynamit! Lampa i pieniądze. O Boże, o Boże. Już po tobie, ziutek. Dobra, nie, tu i tak już nie będę chodzić. Nie będę marnować na niego dynamitu. Oszczędzę cię. O, dziura. Dziura, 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 ra, dziura, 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 ra. Robię większe przejście, żeby nie było, że się znowu później zablokuję. Nic nie widzę! Nic nie widzę. To jest dobry moment, żeby... Nie, nie, nie na to. Żeby umieścić gdzieś moją lampkę. Na przykład tu. O Boże, znowu to. Kopię, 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 kopię dziurę. Kopię dziurę, kopię dziurę. Kopię, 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 kopię dziurę. Kopię dziurę, kopię dziurę. Śmiercią się nie przejmuję, chociaż mam klaustrofobię i na stówę by mi to wszystko już dawno zleciało na łeb. Ej, tu jest? To jest to, do czego mam się dostać? Czy to zostało znalezione przeze mnie tak łatwo? Dobra, ale wiecie co, bo jestem troszeczkę niżej. I chyba jak mi mówi, że jest niski poziom, to chyba powinnam go posłuchać. Widzę powierzchnię. Surface. Wow, wow. Ej, nawet sprawnie poszło tym razem. A, wprawa tak zwana pani panetki. A co w ogóle daje wytrzymałość jetpacka, tak szczerze mówiąc? Że co? Że mniej baterii zżera? Ach, ta wycieczka wzdłuż... Był taki poziom w Raymanie, że się chodziło po jelitach. Okej, tu jest już ciemno. Jest już ciemno. Nic nie widzę. Tylko złoto. Ale tutaj jest coś jeszcze. Uuu. Pieniądze. Jezu, ile tu jest tych skał niemiłych. Czy dynamit jest w stanie wysadzić też te skały? Nie wiem, zobaczę.
Nie mam gdzie się schować. O, a, dobra. Nie zrobiła mi to krzywdy. Jest w stanie wysadzić skały, także git. Happy ending. <laughs> Złoto. No i kolejna skała. Weźcie. O, w ogóle już mnie stać na ulepszenie. O, platinium. Bo już myślałam, że to kamień. Chyba czas na dynamit. Cześć. Jep. Siu. A, czyli może mi zrobić krzywdę. Miło wiedzieć. Diament! I teraz pytanie, czy platinium, czy diament jest droższy? Ale zresztą możemy to zaraz sprawdzić. Tu. Pieniądze i lampa. W skarbonce? Okej, dobra. Ja już bym chyba wracała. Nawet jeżeli mi nie pokazało niskiego... No właśnie. Bo, no mówię, jak jestem coraz głębiej, to coraz mniej baterii mam, nie? Ty, za jednym razem nie trzeba było nawet przystanków robić. Świetnie. Wow! Ale mam pieniędzy. To tak, łopata, inwentaryzacja i bateria. I nawet na jetpack nas stać. Świetnie. Opłata i opłata za zdrowie. No i kurde, cały zestaw. Świetnie. O, i mam teraz wiatarkę. Znaczy, <laughs> wiertło. Jak to działa? Ło, można w końcu trzymać. Świetnie. Świetnie razy, nie wiem, który raz już powiedziany. Zapraszam Was w podróż przez jelito grube. Aż mi się przypomina moja kolonoskopia, ale to nie jest historia, którą powinnam opowiadać na YouTubie, więc więcej Wam nie powiem. Możesz przestań się obijać o te jelita. No i teraz to jest dopiero jazda. Ciekawa jestem, w jakim tempie będzie mi bateria schodzić, jak ja się teraz tak dobrze bawię. I kurde, nie sprawdziłam, co jest droższe, platinium czy diament. Ale pewnie wy widzieliście. Ała, ej, to boli mnie. O, dziura. Ała, no przestań bić mnie, przestań mi bić. Przestań mi bić, zaraz umrę przez cię. Umrę przez cię. Nikt mi nie powiedział, że to boli. Zemsta! Tak, wiem, niski poziom, ale ja to przewidziałam, bo jestem mądra. Inaczej. Dobra, poryję sobie tu jeszcze, bo mogę. A, rozkopię cały ogródek, a co tam? Później posadzimy tu ziemniaki. K. Jak Kerel. Wszyscy będą wiedzieli, że to moja posiadłość. Oszczędzanie. Oszczędzanie jest ważne. Opłata za uzdrowienie. <laughs> Przyda się. To są dobre bunkry, tak by the way. Nikt mnie tu nie znajdzie. Żaden nie byłby taki szalony, żeby wchodzić do takich miejsc. Ja się dokopałam do jakiejś, wiecie, końca mapy, <laughs> że tutaj jest cały czas to białe coś. No już mnie dziabnął. Ja tylko czułkiem zahaczyłam. Bateria jest droga. <laughs> Czemu? Czekajcie, muszę jeszcze na baterię zarobić. Okej.
Ale poryłam ten ogródek. <laughs> Prawie jest tak poryty jak moja bania. Jestem Shovel. Gratuluję, kolego. Cena tankowania zależy od aktualnego poziomu naładowania baterii, kopalni i korzystanie z plecaka jetpack zużywa energię. Aha, czyli... Czyli moja strategia, żeby wykorzystywać baterię do końca, bo ona za każdym razem kosztuje tyle samo, się nie opłaca i mogłam sprawdzić tutaj informacje i nie robić z siebie debila, no ale trudno. To co chcemy? Jestem Shovel? Jestem Shovel. W pełni zmodernizowany Shovel. O tak. Okej, mogę już lecieć tam. Przestworza! Znaczy pod ziemię. <laughs> Zupełnie coś innego. Mała dziura, trzeba poszerzyć. Ciekawe na jakim... A może na minus 100 jest ten skarb? Fajnie by było. Dopiero teraz zauważyłam, że to mi w ogóle odlicza, ile metrów jestem pod poziomem. Śmiesznie. Chcę się dostać do skarbu. Chcę się dostać do skarbu. Chcę się dostać do skarbu. Ała! Ała! Przegiąłeś. Dzisiejszy odcinek skupia się na... Dzisiejszy, jedyny i ostatni <laughs> skupia się na tym, że dochodzimy do skarbu. O. Dochodzimy do skarbu. Dochodzimy do skarbu. Dochodzimy do skarbu. Czy wy słyszeliście to samo, co ja? Słyszę, że coś tam się rusza. I ja chyba już nie chcę dochodzić do skarbu. Ała. Widzę cień. Wiecie co? Nie można używać dynamitu? To co ja mam tu robić? Ja się boję. On ma latarkę. Cześć. Pa! Kretoborsuki idą po mnie. Kretoborsuki, ratujcie mnie. Kretoborsuki. Nie lubią wilkoperzy, ale kochają dźwięk. Czy to weszło za mną? Mam nadzieję, że nie. A nie, tu jest. O Boże, ale mi serducho bije. Ja się nie spodziewałam takiego czegoś. Nie, dotykaj mnie. Zostaw mnie. O kuźwa, ich jest więcej! Którym się biega? Shiftem się biega! Gdzie ja jestem? Co ja robię? Jezus Maria.
Tam jest skarb. Tam jest skarb. Jak ja tu wejdę, to coś mi wyskoczy na mordę, prawda? Ten skarb jest za daleko, żeby tak się nie stało. Fight boss. A ja nie umiem korzystać z dynamitu tutaj. O Boże. <laughs> Przeraża mnie to. Dobra, biegnę. Otwieraj. Aha, czyli nic na mnie nie skoczyło, tak? <laughs> Sorry za darcie mordy przy... Aha. O, oho. Okej, świetnie, dziękuję. Przyznam, misiaczki, że trochę mnie zamurowało. Także nasz wielki skarb, który został nam obiecany na początku gry, okazał się być ściemą. A nasz chillowy symulator kopania dziury okazał się być walką o przetrwanie. Jak już zaczęłam gadać w trakcie cutscenki, przepraszam za moje darcie ryja na końcu, ale autentycznie się tego nie spodziewałam. Ja sobie siedzę, chilluję, kopię, szukam rzeczy, szukam skarbów i nagle wyskakują mi na ryj jakieś, kurde, borsukokrety. Kretoborsuki. Tak coś się spodziewałam na końcu, jak zobaczyłam tą skrzynkę, że to może być jakaś podpucha. Ale nie spodziewałam się, że koleś, który wywiesił ogłoszenie, tak naprawdę pracuje w kooperacji z tymi, z kretoborsukami. Przynajmniej tak zrozumiałam zakończenie. Myślę, że było dosyć jednoznaczne. Także śmiesznie w sumie. Tak teraz sobie myślę, że ten koleś, co chce wynajmować ten dom od nowa, ten sam, bo ogłoszenie chyba to samo dał, nie mam pojęcia, nie zwróciłam uwagi, nie pamiętam, ale to teraz będzie miał, kurde, dużo, dużo roboty, żeby zakopać te dziury, które ja zrobiłam, żeby następna osoba chciała kopać dla kretoborsuków. Ale także tak, zakończenie trochę zmiotło mnie z planszy, ale tak czy siak bawiłam się dobrze, kopanie dziury było odprężające, plot twist na końcu git. No i co zostało? No jedynie się pożegnać. Także tak, dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca tego odcinka i do zobaczenia w jakichś kolejnych grach. Bye!